Powodem spotkania dzisiejszego jest podpisanie umowy na wykonanie wielowariantowej koncepcji programowo-przestrzennej, uzyskaniu w imieniu inwestora, jest nim Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich, decyzji środowiskowej, wykonanie programu funkcjonalno-użytkowego i studium wykonalności dla projektu dotyczącego budowy drogi, przebudowy drogi wojewódzkiej dziewięćset siedemdziesiąt trzy na odcinku od Buska Zdrój z budową przeprawy mostowej w Nowym Korczynie do miejscowości Borusowa w województwie małopolskim. Droga od Buska Zdroju z obwodnicą planowaną z Bludowic i Nowego Korczyna, nowy most w Nowym Korczynie, najpierw na rzece Nidzie, a później na Wiśle, no bardzo istotne dla nas. Po pierwsze, puszczenie albo utworzenie nowego korytarza drogowego, alternatywnego dla przebiegu drogi krajowej siedemdziesiąt trzy, która dzisiaj jest przeciążona, która na pewno nie spełnia swoich funkcji. Wiemy także, że droga ta ma bardzo istotne znaczenie dla mieszkańców Małopolski, bo przez tereny Małopolski także nam, mieszkańcom Świętokrzyskiego, daje możliwość najbliższego dojazdu do autostrady A cztery. Porozumieliśmy się z marszałkami z Małopolski w dniu trzydziestego pierwszego października. Wtedy podpisaliśmy symboliczną umowę na promie w Nowym Korczynie, gdzie strona małopolska powierzyła nam, województwu świętokrzyskiemu, pełnienie roli inwestora i w ich imieniu także przygotowanie dokumentacji projektowej. Dalej pan dyrektor Damian Urbanowski czternastego stycznia przeprowadził przetarg na wykonawcę prac projektowych i dokładnie w dniu jedenastego lutego nastąpiło ogłoszenie o wyborze ofert i tutaj informuję, że najkorzystniejszą ofertę złożyła firma PROMOST Consulting z Rzeszowa i temu właśnie przedsiębiorstwu powierzymy wykonanie tej dokumentacji projektowej. Wartość zamówienia to jest czterysta trzydzieści dwa tysiące złotych. Jest to projekt niełatwy, bo mamy tam tereny Natura, obszary Natura dwa tysiące. Mamy tam skomplikowany układ mostowy, który będzie musiał być, jak mówiliśmy, najpierw na Nidzie, później na Wiśle. Chciałbym podkreślić, że wbrew początkowym zamierzeniom czy planom odeszliśmy od myślenia o tym, żeby prowadzić drogę starym śladem, ponieważ uważamy, że projektując nowe rozwiązania, powinniśmy dać nowoczesne rozwiązania i odciążyć miejscowości, dokładnie Nowy Korczyn, Zbludowice od ruchu tranzytowego.